Ten zegar działa, pokazuje nam godziny. Obok jest umieszczona instrukcja, jak należy korzystać z tego zegara, bo zdaję sobie sprawę, że odczyt może budzić no, na początku pewne wątpliwości, ale jeżeli dobrze się w to wczytamy, to wszyscy sobie z tym poradzimy. Naprawa tego zegara trwała tak długo, dlatego że były tam poważne uszkodzenia. Poprosiliśmy pracownika naukowego z tytułem doktora elektronika, który zaprojektował nam cały środek tego zegara od początku i szczęśliwie udało się to nam uruchomić.